O, jedziemy na Ukrainę.
Tak.
O, o, jest pociąg już. O, jest już wagon, jest. To jest jeszcze stary wagon z pociągu Biebrza, o. Z tych starych, druga klasa. A druga z pierwszą. Druga z pierwszą też ciekawa. A teraz yy, obejrzymy pociąg ukraiński. Inne wagony niż poprzednio. Nie idziemy tam? Ale dachy spalone, zobacz. Przypieczone dachy.
Do dymu tego.
No.
Gorącego. Klasa.
siedemnasta czterdzieści dziewięć Kijów. Zobaczmy. Wagon, spalny wagon. Proszę bardzo, taki ciekawy.
Stary.
Kiedy jedziemy?
Właśnie nie wiem, trzeba się wybrać niedługo.
Tak, no. Ten fajny wagon podoba mi się jak z muzeum stary, tak fajne firaneczki, takie przypomina mi tak kiedyś jak jeździły pociągi, takie właśnie firaneczki. Kijów, Warszawa, sześćdziesiąt siedem.
Pisane dwa. Dwa.
A nie da się dalej biletów kupić? Chyba jakaś problem jest na stronie, tak.
Nie wiem. A, ta strona nie działała, tak? Muszę sprawdzić. Nie. Nie działa.
No.
Nie działa ta.
Nie da się kupić biletów, nie możemy jechać. I znowu to samo jest.
Mhm.
Kolejne podejście spakowana jest.
Siedem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Osiem. Osiem chyba, no.
Dwa osiem.
To jest ponad sześćset miejsc.
Tak?
Chyba tak. Czy nie?
Nie wiem, zależy ile tych sypia... tych przedziałów jest.
Po trzy.
To trzy, sześć.
Sześć, po sześć, po sześć.
No to tak. Nie.
Mniej?
Ale...
trzydzieści miejsc w takim wagonie.
Czyli dwieście czterdzieści to wychodzi. Jak osiem wagonów.
To mało jakoś. Mało ludzi może jechać. Codziennie może dwieście trzysta spać osób.
Mhm.
Bardzo mało jakoś.
A jeszcze wiesz, do Dorohuska ile tych sześć wagonów tych naszych, nie?
A, no tak. To jest y, wagon piąty chyba, albo numer pięć. Więc bardzo dużo ludzi wsiadł.
A, to jednak siedem musi być.
No to właśnie siedem, no, siedem wagonów.
No siedem. Źle policzyłem.
Siedem wagonów. Warszawa, Warszawa Wschodnia. Jest dużo chętnych.
Ciągle ludzie, ludzie przychodzą, przychodzą wali.
Ale można tak jeździć, jak wojna jest?
Można przejść nawet, wiesz, to jest moim zdaniem.
Wagon łączy się z wagonem innej firmy. Widzisz?
I C M P, tak?
I tu.
M P.
To tak wygląda Kijów Express. O, ten stary wagon. Też jedenasty.
No.
<laughs> Można przejść, zobacz. Można się przejść? Tu jest przejście.
Taka jest błyszcząca chyba, się błyszczy. Taka stara, ale odnowiona chyba jest też.
Jest wagon drugiej klasy.
Заезжать от одной точки.
Drugiej klasy jest. I wszystkie są ra- razem już drugiej klasy, tak?
Tak, te same, te nowe, najnowsze. No i...
O, dużo jest wagonów.
No, widzisz, te same najnowsze dają.
I trzynasty to jest druga klasa, taki nowszy. Widać.
No.
On zaraz odjeżdża.
Tak, za trzy minuty.
Teraz odjedzie, musimy jeszcze szybko zobaczyć.
Prawie, że cały peron ten, ten pociąg. Wiesz, cały peron.
I dalej jest wagon druga klasa.
I te same.
To widzę, nie, nie włączyli.
I dalej. I druga klasa też. I jeszcze druga klasa też. <laughs> Czyli same drugie klasy na końcu, na przodzie. Na końcu naszego nagry- mojego nagrywania. O, o, pociąg. Na końcu nagrywania jest właśnie i z przodu w sumie.
No jeszcze jest taka... Tak, nieco starszy, pięć lat starszy wagon, więc... O ten.
O, i jeszcze starszy.
Bo takie jaśniejsze drzwi ma.
Tak. I Kijów Ekspres Dorohusk. I lokomotywa. A lokomotywa jakaś taka inna. Jaka?
Takie co ma dwie, taka co ma dwie szyby.
No właśnie, taka bardziej mi się ona podoba.
Ma dwa Aż cały peron ten pociąg zajmuje.
Tak, niczym się nie różni od pociągów ukraińskich w całości w Chełmie.
Taka. A taka o.
Czyściutka jest. Tak. Czekamy, aż odjedzie. Czyli wagonów jest czternaście.
czternaście.
Właśnie, czternaście wagonów. Na końcu takie brudne ukraińskie, a z przodu takie ładne. Zobacz, a ta lokomotywa jest taka bardzo odświeżona. Tylko co się dowiedziałam, że nie można kupić biletu przez internet, bo jest popsuta strona, napad na stronę był.
No dalej. Tak.
I nie wiem, u konduktora to można. Ceny są wyższe teraz od y, tego czasu, co ja nagrywałam. Podrożały trzydzieści procent.
Bo jeszcze ktoś wysiada, to...
Tak? Zatrzymują pociąg. Nie wiedzą, że, nie wiedzą, że ten, że już musi odjeżdżać, wiesz.
Biegu wsiadają. Tak. I biegu wsiadają.
Tak. Stwarzają zagrożenie.
Tak. I jeszcze opóźnienie niepotrzebne.
No, ale dobra, opóźnienie, tylko wiesz, yy, później się coś komuś stanie, wpadnie.
Tak, upadnie ktoś albo coś.
Ale kogo to interesuje, wiesz. O, dalej coś.
Tak słychać, że taka nowa.
Powoli jedzie jak te ukraińskie z Chełma, pamiętasz?
Tak. To wtedy jeszcze nie tamty to jeszcze wolniej.
Wolniej?
Tak. Albo przez to, że tyle wagonów też. To ciężar jest na pewno, czternaście.
Zobacz, liczymy wagony. Jeden, y, drugi, trzeci, drugiej klasy, czwarty, Piąty drugiej klasy, szósty drugiej klasy i siódmy pierwszej klasy. Później ukraińskie z czarnymi dachami. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem wagonów. Więcej wagonów ukraińskich jak polskich.
Tak, jednak osiem, to jednak osiem.
Osiem. Osiem wagonów pojechało na Ukrainę, czyli jest zapotrzebowanie osiem wagonów. Jeżeli by nie było zapotrzebowania, to by był jeden wagon, bo nikt nie jeździ, a jednak osiem wagonów, dużo wagonów.
Mhm. No tak. Czyli jednak piętnaście razem tak naprawdę.
Razem piętnaście, oj, dużo strasznie.
To chyba maksymalnie praktycznie. Więcej nie wiesz.
No bardzo dużo. piętnaście wagonów do Kijowa. Do Kijowa wszystkie nie, nie wszystkie do Kijowa, tylko się osiem do Kijowa.
Nie, to... Mhm, osiem, osiem.
osiem do Kijowa i tam do Rochuska te nasze wagony z Polski. A teraz lokomotywa stoi sobie. Jedna, druga. Dużo dzisiaj nowości.
Mhm.
Starości, ale no, nowości. Coś tu jedzie. Dąbrowska jedzie?
Tak, a tu na pierwszy peron chyba.
Już wszyscy się rozeszli. Dużo widzów było. My, tamten pan z dzieckiem, tu następny pan robi zdjęcia jeszcze.
Mhm.
Tyle lat nie nagrywałam, nie pamiętam miesięcy.
O, taki, taki nowszy je, nie? Nowszy taki.
O, nowszy, nowy. Same takie dzisiaj naprawdę y, najlepsze rzeczy na moim kanale. Takie zobacz, o. Takiego jeszcze chyba nie nagrywałam. Najnowszego. Dąbrowska do Wrocławia.
O, Dąbrowska ma dwa wagony takie dzielone. Ona miała tak?
Nie, jeszcze nie. Teraz się tak posunie.
I stary wagon na końcu. Musieli wsadzić jeden, bo by się nie zgadzało.
No bo jest miejscami na rowery i dlatego nie, takich nowych też, też nie ma.
A, dlatego. A tu mamy koleje mazowieckie jeszcze się, wiesz, w międzyczasie pojawiły, jadą do Żyrardowa.
O.
To jest do Siedlec. Piętrowy. Piętrowy jak się nazywa?
Bombardier albo te P S A jakieś. A to jest krótkie jakieś cztery wagony, tylko zawsze idzie z pięć, sześć.
O, to coś y, jest ucięte dwa wagony.
Krótki jakiś. Albo tak mało, a, albo mniej, albo mało ludzi jedzie i tak ten.
Jakby oszczędność, czy jak? Oszczędność taboru. Koleje mazowieckie oszczędzają, a na biletach nie. Tylko na taborze.
Mhm. <laughs>
Tam kolejem, ten, tam S K M K wjechała S trzy. Tak?
Dwa.
A S dwa. Warszawę widać, zobacz. Widać Pałac Kultury i kilka tych wysokich wieżowców. Pałac Kultury jakoś y, nie po tej stronie jest.
Mhm.
Zawsze jakoś tak mam wrażenie, że, jest, że Pałac Kultury powinien być naprzeciwko Warszawy Wschodniej, a jest po lewej.
Mhm. Mhm.
A później jak się jedzie, to dopiero zakręca i wiesz.
Jedzie. Jedzie pociąg tutaj. O to, o to, po tę stronę.
I jedzie kolejny pociąg yy, na nasz peron.
Tak, na ten tutaj z tyłu.
I to będzie jaki pociąg? Jest tam opis?
Mhm, Inka do Lublina.
Inka, kawa Inka teraz. O, i mam chęć na kawę teraz.
Będzie przełączana ta, ta, ta spalinowa, ta.
To ja teraz idziemy na kawę Inkę teraz.
Mhm.
Bo mi smaku narobił.
O, ta też taka, też taka malowana. Nie?
O, fajne. Dzisiaj to same nowości. Nowe lokomotywy, podwójne wagony, te dzielone. Stare też zawsze muszą wsadzić do środka gdzieś, żeby niby nie było widać. <laughs> Ja muszę się kiedyś przejechać tym pociągiem i sobie kawę weźmiemy i będziemy pić, bo Inka to Inka. Lubię.
Mhm.
I co dalej? Będzie coś jeszcze?
No ta spalinowa będzie z tej strony.
No chodźmy jeszcze, zobaczymy ten opis na tablicach, czy prawdę mówię. Yy, Racibórz to ten flirt, co pojechał.
I on jedzie, jest tu opis, dokąd jedzie ten skarbek?
Tak.
Dokąd? No wiem, że do Raciborza, ale przez Warszawa Centralna, Żyrardów, Skierniewice, Częstochowa, Sosnowiec Główny, Katowice, Kędzierzyn, Koźle. Nie jechałam takim nigdy jeszcze. Przez Częstochowę aż do Kędzierzyna.
No, z Olsztyna. To z Olsztyna pociąg.
To jest taki, no nie jechałam tym pociągiem, dla mnie nowość jakaś. A Lublin Główny to wjechał i to jest ta Inka. I ona jedzie Mińsk Mazowiecki, Mrozy, Siedlce, Łuków, Parczew, Lubartów. A, to czyli on się wraca teraz.
No tak.
No właśnie.
Dlatego ta będzie przyłączana spalinowa.
O, już jedzie lokomotywa. Zaraz zobaczymy, jak podłączą jeszcze do tego pociągu. Podoba Ci się Warszawa Wschodnia?
Tak.
Mi się też podoba. Ostatnio mi się bardziej podoba niż Centralna. Bo może taka pogoda i tak jest cieplej i fajnie tak. I tutaj jest więcej różnych wagonów, bo są ukraińskie.
Mhm.
Ja często przychodzę na te zobaczyć ukraińskie, bo są fajne te wagony. Podobają mi się te ukraińskie. O, jedzie pociąg. Zaraz tu przyjedzie lokomotywa. Zaraz jeszcze to pokażę, jak podjedzie. I będzie na tyle. Dzisiaj dużo różności.
Mhm.
O, jedzie już lokomotywa. Fani przychodzą. Fajnie, że się interesują pociągami. Takie, taka pasja fajna.
Mhm.
A nie z telefonem przed telewizorem, jak to dzieci, większość dzieci.
No tak, tak.
A tutaj dziecko przyszło nagrać sobie, porobić zdjęcia.
Mhm.
Yy, zdjęcie sobie ze mną zrobił.
Mhm.
I tak jakoś yy, aktywnie spędzają czas, yy, aktywnie i wiesz, i tak bardzo yy, też naukowo, nie?
Zawsze coś, coś sobie porobią, a nie, a nie, a nie na siedząco.
Bo się coś nauczą, coś zobaczą.
Mhm. No tak.
Może maszynistą będzie albo konduktorem. <laughs> Jedzie lokomotywa. Podoba mi się ta lokomotywa, bo ona jest taka zła ciągle.
Mhm.
Jakby miała, wiesz, pretensje, że w ogóle ma jechać. Już chyba wszystko pokazałam z Warszawy Wschodniej. Jeszcze będzie inny film z Warszawy Wschodniej, ale tu już kończę, bo O, jeszcze, jeszcze jeden. Też nowy.
Tak.
No właśnie.
Ostatni chyba z tych najnowszych.
Ostatni. Naprawdę a, chciałabym już pójść, a, a co, no ale widzisz, co chwilę coś tu przyjeżdża i tak tu, tam S K M ka fajna pojechała, tu flirt, tu ta lokomotywa.
O, drzwi pozaklejane ma. Mhm. Mhm.
Jeszcze perony, perony. Powiem ci tak, że ja lubię pierwszy peron. Pierwszy peron, dlatego że ja Karkonoszami jeździłam y, y, cały czas z pierwszego peronu.
Mhm.
I bardzo lubię Karkonosze i ten pierwszy peron. <laughs> A ty twój ulubiony jaki?
Siódmy chyba.
Siódmy. <laughs> Siódmy podmiejski. <laughs> A ja lubię dalekobieżne. Dobra. Dworzec dalekobieżny i dworzec podmiejski. Ja zawsze, ja idę w lewo, a ty? W prawo?
Mhm.
Kijowska, a tutaj lubelska. Jak na Lublin, a tutaj jak na Kijów. Wiedziałeś o tym?
Nie, nie chciałem.
No to teraz już wiesz. Piękne przejście podziemne. Kojarzy mi się z takim dworcem jakimś gdzieś, gdzieś, nie wiem, takim zaniedbanym trochę.
Mhm.
Takim, no, brzydkim.
A.
To jest pociąg do Krakowa.
Mhm.
osiemnasta dwadzieścia dziewięć. Dobra, to wszystko.